Dzień dobry moi kochani. Witam Was 22 października 2019 roku. Mamy dzisiaj wtorek. Dzień o wibracji cyfry 8, czyli co? Na scenę wchodzą sprawy materialne, tak? Finansowe, zawodowe. Myślę, że głównie takimi rzeczami będziemy się dzisiaj zajmować. Jest to dzień właśnie wzrostu materialnego. Jesteśmy silni, konkretni. Możemy robić takie długoterminowe plany. Sprzyja temu wszystkiemu również księżyc, który znajduje się jeszcze dzisiaj we Lwie. A lew to wiadomo też stoi na środku sceny, tak? I też potrafi zarabiać pieniądze. Czyli to jest właśnie ten świat materialny, kiedy działamy i kiedy nasza inicjatywa, nasza aktywność przynosi zyski. Więc taki ten dzień będzie. Myślę, że bardzo aktywny. A patrząc jeszcze na karty tarota, nie wiem jak, zobaczcie tak z perspektywy w pierwszym rzędzie na 6 kart mamy 5 buław, <laughs> czyli o ognistej energii, 5 kart ognistej energii. No to myślę, że ten dzień będzie naprawdę mocnym, mocnym, naprawdę mocnym, aktywnym, energicznym, pełnym właśnie działania dniem. No i cóż, zaraz przejdziemy do kart tarota. Poproszę Was tylko oczywiście o subskrypcję mojego kanału i o lajkowanie filmiku, jeżeli ten przekaz jest dla Was przydatny, fajny, podoba się, to bardzo proszę o lajki. I oczywiście o komentarze, bo to najbardziej mnie zawsze interesuje. Dobrze, więc przejdźmy do tarota. Rozpoczynamy zwyczajowo od barana. No i baran dzisiaj właśnie również tą energię buław ma w piątce, czyli jakiś konflikt, tak? Jakaś kłótnia. Może baran gdzieś w taką właśnie energię się tutaj dostać i wpasować, więc uważaj, drogi baranku, żebyś być może nie pozwolił się skonfliktować z kimś, nie? Bo to, no wiadomo, kłótnia nic dobrego nie przynosi, nie buduje, tak? A tutaj ta kłótnia jest oparta na jakichś takich bardzo niejasnych przesłankach. I bardzo możliwe, że się mylimy, albo myli się nasz oponent, tak? W każdym razie ktoś jest w błędzie, ktoś czegoś nie wie, coś jest przed nami bądź przed tą drugą stroną ukryte. Nie znamy właśnie prawdziwych może powodów albo jakichś przyczyn czegoś nie znamy, tak? To jest przed nami ukryte, a pomimo tego stajemy do konfliktu, do walki. No i niestety no, możemy być w błędzie, po prostu możemy być w błędzie. Więc zamiast zwycięstwa, no pewnie poniesiemy na dłuższą metę porażkę. Więc może dobrze byłoby stanąć, Zanim się pozwolimy wciągnąć w ten konflikt, to dokładnie dowiedzieć się, jakie są podstawy czyjegoś zdania, może na jakiej podstawie ktoś coś sądzi, ktoś coś mówi, jakąś opinię wyraża. I wtedy, kiedy poznamy te szczegóły, genezę w ogóle całej sytuacji, to być może, że będziemy mieli szerszy, jaśniejszy ogląd i być może wtedy nie wpadniemy w ten konflikt. Więc, kochany baranku, no bądź taki właśnie dzisiaj bardzo, bardzo rozsądny w tym. Bo wiadomo, że taka energia ognia, lwa i tej ósemki do tego działania może spowodować, że łatwo wchodzimy w taką właśnie sytuację. A po co? I dalej byk, no również w buławach, również w ogniu, ale byk bardziej może w takiej energii romansowej, tak? Może bardziej taką energię właśnie poczuje dzisiaj, chęć na romans, chęć na jakieś takie ogniste sytuacje. Jest to energia tutaj takiego mężczyzny właśnie, no krótko mówiąc, lowelasa, tak? Który ma powodzenie, który nie chce się w żaden sposób ograniczać. Na pewno nie jest to energia kogoś, kto chce budować dom i gdzieś tam stawiać sobie zasieki dookoła siebie. Nie, nie, on chce być wolny, on chce czuć wiatr we włosach, tak? I chce sobie na tym koniu swoim galopować w różne strony świata. Na pewno nie chce się w żaden sposób ograniczać i zatrzymywać. No więc jeżeli to jest energia, w takiej energii, jeżeli znajdzie się sam byk, no to dobrze, no jeżeli chce, to niech galopuje. Ostrzeżenie tylko dla pań byczyc, aby ewentualnie, jeżeli taki mężczyzna stanie dzisiaj przed nimi, to żeby wiedziały, czego się spodziewać, tak? Bo to na pewno nie jest deklaracja ze strony takiego rycerza, nie ma deklaracji uczuć, natomiast namiętność jest z pewnością. I dalej co bliźniak, który też jest w energii buław. No jak zresztą widzicie, ten układ u góry głównie buławy przedstawia, poza rakiem. Więc bliźniak, cóż, no pokonał jakieś przeszkody, tak? Bronił się, bądź no może nie atakował, bardziej się bronił, bo to jest taka sytuacja, kiedy stoimy, bronimy swojego, tak? I bronimy zazwyczaj sami. Natomiast być może, że jesteśmy atakowani przez jakąś grupę, przez jakąś taką komitywę, tak? Ileś tam osób jest skierowanych przeciwko nam, ale my tutaj odnosimy zwycięstwo, radzimy sobie z całą tą sytuacją, no ale mamy też świadomość, że być może jeszcze ta obrona będzie nadal potrzebna. Ale na ten moment zwyciężyliśmy, powiedzmy, pokonaliśmy przeszkody, tak? Jesteśmy zadowoleni z sytuacji, bo mamy taką świadomość, że osiągnęliśmy właśnie coś, coś się nam udało pokonać, udało się nam dojść do jakiegoś punktu, czy to dzięki naszej wytrwałości, czy to dzięki naszemu jakiemuś pomysłowi, tak? Naszej wnikliwej analizie jakiejś sytuacji. Ewentualnie jeszcze jakieś inne może przyczyny, że tak powiem, sukcesu są, ale są, jest sukces i to jest najważniejsze, że ten sukces odnieśliśmy, pokonaliśmy przeszkody. I jesteśmy gotowi dalej bronić swoje zdanie. No i raczek, jedyny tutaj z tego pierwszego rzędu, który się wyłamał z energii buław, ma dzisiaj królową mieczy. A, czyli cóż, no będzie w takim dniu na pewno wiele rzeczy analizował, zastanawiał się, tak, jakąś decyzję być może będzie chciał podjąć, a na pewno będzie nad tym rozmyślał, tak, bo będzie bardzo głęboko nad czymś właśnie dywagował w swojej głowie. Może to być też sytuacja, kiedy szukamy porady u prawnika czy u lekarza. To dobrze się jest w tym momencie skierować do kobiety, tak? Jeżeli mamy jakąś taką sytuację, że właśnie takiej porady szukamy, to dzisiaj prawidłową odpowiedź czy prawidłową diagnozę, jeżeli chodzi o lekarskie, medyczne rzeczy, da nam kobieta. Więc w ten sposób ewentualnie po prostu rak będzie miał dzień, kiedy główną rolę w ciągu tego dnia właśnie odegra taka kobieta, która ma bardzo, no powiedzmy, analityczny umysł, dużo mówi, dużo informacji przekazuje, tak? Może w ten sposób ta kobieta zorganizuje nam dzień, tak? Też może być właśnie jutro we wtorek. I dalej przechodzimy do lwa. A lew ma kolejną buławę, tym razem dwie. Więc cóż, no nad czymś się zastanawia, tak? Jakieś rozdroże przed nim, zastanawia się, w którą stronę iść, w lewo czy w prawo. Robi plan. Jeszcze nie do końca jest pewien, bo wydaje mu się, że ma wiele możliwości, ale czuje też, że nie może tak no, na gorąco iść, tylko musi sobie coś doskonale zaplanować, szczegółowo. I dopiero wtedy, kiedy zaplanuje tak dobrze Co do, no po prostu, żeby ta droga była znana dla niego, tak zaplanowana w każdym szczególe, dopiero wtedy w nią ruszy. Na razie stoi, czeka, planuje, zastanawia się, nie chce zrobić niczego po łebkach, tylko właśnie bardzo dokładnie. I taki to pewnie będzie dzień. Z kolei panna no, ma poczucie zwycięstwa, tak? Panna dzisiaj odnosi jakiś sukces, odnosi jakieś zwycięstwo, być może z jakiejś rywalizacji wyszła właśnie zwycięsko, być może, nie wiem, jeżeli w pracy, to może być nawet jakiś awans, tak? Jakieś takie docenienie, czy to szef na przykład w jakiś sposób do nas się zwróci z nagrodą, z pochwałą, więc bardzo nam to ogromną radość, przyjemność i satysfakcję sprawi, tak? Jest to też taki moment, kiedy być może w wyniku jakichś właśnie naszych przemyśleń, naszych analiz, naszego zastanawiania się nad czymś, podjęliśmy jakąś decyzję, doszliśmy do jakiegoś punktu i właśnie odnosimy sukces, ale właśnie dzięki temu, że wszystko dobrze przemyśleliśmy, że przepuściliśmy przez intelekt jakąś rzecz i dzięki temu, że ta analiza była prawidłowa, nie popełniliśmy błędu, dzięki temu jesteśmy dzisiaj w energii sukcesu. No i drugi rząd już tutaj buław nie ma, natomiast są aż trzy duże arkana. No więc po kolei idąc, waga. Waga dzisiaj no, w jakiejś tajemnicy, tak? Coś jest ukryte, czegoś waga nie wie, czegoś być może nie widzi, czegoś nie rozumie. Być może jest w jakimś błędzie, być może szuka w ogóle drogi, tak? Trochę jakiejś iluzji się gdzieś tutaj wokół niej tworzy. Może tak być, że no gdzieś tam widzi ten cel i wie, że w tamtą stronę trzeba iść, ale jakby nie wie dokładnie, jak do tego celu dojść, tak? Tą drogę musi niejako przejść po raz pierwszy. To są takie rzeczy, kiedy idziemy do czegoś krok po kroku, mamy jakieś tam wewnętrzne może konflikty, może sprzeczności jakieś w środku się nam otwierają, bo może wydaje się nam, że jednak nie w tę stronę, że trzeba iść w inną, ale ostatecznie gdzieś tam krok po kroku robimy i dochodzimy do tego momentu, poznając po prostu, poznając każdy z kolejnych etapów. I aby dokonać czegoś tam, aby do tego planu naszego dojść, musimy po prostu poznać wszystkie kolejne kroki.
Skorpion ma dzisiaj z kolei dziesiątkę monet, czyli cóż, jakiś zysk, może dodatkowe pieniądze, tak? Coś nam może wpaść, coś, czego nie przewidywaliśmy, będzie dla nas takim miłym zaskoczeniem i ucieszy nas oczywiście bardzo, tak? No bo dlaczego by nie? No jest też to taki moment, kiedy jeżeli czegoś nie wiemy, jeżeli mamy jakiś problem, który gdzieś tam w głowie nam siedzi i nie wiemy, jak rozwiązać jakąś sprawę, jak będzie najlepiej, jaką decyzję podjąć, to na pewno możemy szukać pomocy, wsparcia, porady właśnie w rodzinie, w naszej rodzinie, bo tam znajdziemy odpowiedź na pytania, które siedzą nam w głowie, które ewentualnie nas dręczą i które no, nie mamy jasności, tak? Nie mamy jasnego obrazu co do czegoś. To właśnie rodzina dzisiaj nam tą jasność może dać. Więc kierujmy się w stronę rodziny. No, dla Strzelca dzisiaj piękna energia słońca, czyli co, szczęście, sukces, po prostu taki dzień, kiedy cieszymy się życiem, jesteśmy szczęśliwi i niekoniecznie może się coś tak bardzo spektakularnego wydarzyć, ale na pewno ten dzień będzie po prostu wspominany przez nas jako dzień bardzo miły, ciepły. Dzień, kiedy po prostu będziemy faktycznie z uśmiechem i z otwartą przyłbicą szli przez to nasze życie z radością, zadowoleniem. Dalej mamy dla koziorożca cesarzową. No więc cóż, cesarzowa, obfitość, tak? Tutaj tak bardzo, myślę, w stronę pracy można by skierować nasze myśli. Być może tutaj mamy szefową i ta szefowa bardzo nas obserwuje, analizuje nasze kroki, nasze poczynania, nasze ruchy, tak? Ocenia nas. Ale powiedzmy, że ta ocena jest pozytywna, tak? I ona w ogóle sama jest do nas pozytywnie nastawiona. Aczkolwiek jesteśmy obserwowani, tak? Jesteśmy na widelcu. Więc, drogi koziorożcu, jeżeli taką masz sytuację, no to bądź czujny, tak? Żeby się rzeczywiście pokazać z tej najlepszej strony, prawda? Dla innych z kolei koziorożców, które być może takiej sytuacji nie mają zawodowej, może to być dzień, kiedy zadbamy o siebie, podopieszczamy się w jakiś tam sposób, tak? Może zechcemy, nie wiem, iść na jakieś zakupy, sprawić sobie przyjemność, no właśnie poprzez kupno czegoś pięknego, poprzez kupno czegoś, co sprawi nam przyjemność, tak? Coś takiego luksusowego, czego na co dzień może nie kupujemy, typu na przykład, nie wiem, perfumy załóżmy, tak? A może pójdziemy do restauracji na jakiś pyszny obiad. No w każdym razie w taki przyjemny sposób I trochę luksusu w ten dzień zechcemy poczuć. Ok, wodnik. Wodnik, no dzisiaj niestety troszkę pobuja w obłokach, tak? No gdzieś tam iluzja, marzenia. Trochę się oderwie od realu, tak? Nie stąpa twardo po ziemi, tylko właśnie troszkę fruwa. No być może coś tam planuje, ale te jego plany są takie bardzo mało rzeczywiste, a bardziej właśnie w taką stronę, nierealną skierowane. I tutaj chyba tak chce nam Tarot troszkę przypomnieć, wodniczku drogi, myśl bardziej realnie, bardziej analitycznie. Ty jesteś myślicielem, w ogóle jesteś myślicielem, wodniku. I właśnie przez intelekt przepuszczaj te swoje marzenia, tak? Bo fajnie jest marzyć, ale fajnie jest też, aby te marzenia dały się zrealizować, żeby one nie pozostawały tylko i wyłącznie w sferze marzeń, gdzie tam trącają nasze uczucia, emocji, tylko żeby one po prostu miały jakieś realne podstawy i żeby można było je zrealizować i wtedy rzeczywiście cieszyć się z tego, że nasze marzenia się spełniają. Więc tutaj, wodniczku, troszkę zejdź o jeden schód w dół, tak? Stań na twardym gruncie i tam swoje marzenia jakby zakorzeniaj. I wtedy będzie fajnie. No i rybka. A rybka cóż, król mieczy, czyli takie wezwanie do tego, aby ryba działała dzisiaj mądrze, rozsądnie, poprzez właśnie intelekt, analizowała. Jeżeli jakaś sytuacja, która wzbudza nasz niepokój, czy nie wiemy, jak się zachować, no trzeba po prostu na nią popatrzeć, przepuścić ją nie przez emocje, nie przez serce, ale właśnie tym razem przez umysł, przez intelekt. Jeżeli coś jest niejasnego, wydaje nam się, że nie widzimy tak faktycznie tego clue, o co chodzi w tej sytuacji, drążmy temat, analizujmy, zastanawiajmy się, popatrzmy z drugiej strony, popatrzmy ze strony tej drugiej osoby, z którą być może sprawa jest związana. Być może tu jakiegoś mężczyzny się poradźmy, tak? Może nam jakiś mężczyzna podda pomysł, jak ta sytuacja rzeczywiście może wyglądać z innego punktu widzenia. No i może to być też takie wezwanie właśnie do tego, aby coś rozliczyć. Nawet może i odciąć, zakończyć, jeżeli taka jest potrzeba. W każdym razie mocno pracujemy intelektem. Nie bujamy w obłokach, tylko właśnie mocno pracujemy intelektem. I to tyle, moi kochani, na dzisiaj. Życzę Wam pięknego wtorku i do usłyszenia jutro.